Cześć! W ostatnim filmiku w głosowaniu na to, jaki powinien być kolejny tutorial, wygrały pączki. Dlatego zgodnie z obietnicą pokażę Wam dzisiaj, jak je zrobić. Potrzebujemy biały, jasny brązowy. Jeżeli nie macie takiego koloru, możecie zmieszać zwykły brązowy z żółtym. Jasny różowy i brązowy. Z narzędzi foremka na serwetkę, którą zrobimy. To jest foremka w kształcie kwiatka na ciastka. To jest zwykła foremka z kuchni, nie jest jakaś specjalna modeliny. Naprawdę ta moja jest bardzo stara, dlatego jest trochę w takim tragicznym stanie, dlatego przepraszam Was za to. Jakaś agrafka albo wykałaczka. Nożyk. I teraz, a tutaj mam takie specjalne narzędzie do robienia dziurek w donatach. I kupiłam je w Empiku razem z różnymi narzędziami. To było dość dawno i naprawdę nie pamiętam za ile. Ale nie przejmujcie się, bo jeżeli takiego nie macie, możecie równie dobrze użyć po prostu zwykłego długopisu. I powiem, że nawet może to będzie lepsze, bo długopis jest zazwyczaj grubszy. I jeszcze jakieś narzędzie, którym robicie naprawdę bardzo małe elementy, jakieś kreski. Ja używałam czegoś takiego, bo to nie jest tak ostre jak nóż. I naprawdę super się tym pracuje, ale zamiast tego możecie na przykład użyć jakiejś wykałaczki czy jakiegoś innego płaskiego narzędzia. No to czas rozpoczynać. Zbierzemy biały i najpierw go trochę tak rozpłaszczamy palcami. Teraz wałkujemy. Mniej więcej na taką grubość i żeby pasował nam ten kwiatek, ta foremka. I odciskamy mocno. Teraz możemy trochę poruszać, żeby łatwiej nam było potem wyciągnąć te brzegi. Teraz wyznaczamy mniej więcej środek i robimy takie jakby trójkąty z tych płatków. Następnie na każdym płatku robimy takie zagłębienie, taki łuk. Ja mam do tego specjalne narzędzie, ale jeżeli weźmiecie na przykład jakąś wykałaczkę albo jakieś inne takie narzędzie i będziecie dokładnie powoli rysować sobie tak, to też Wam wyjdzie taki kształt. Więc robimy tak na każdym.
I teraz znów robimy takie trójkąty od tych końców tego łuku. Też rysujemy takie kreski. I teraz to jest jakby taki kontur i potem będziemy teraz robić pełno takich malutkich kropek, jedna obok drugiej. Właśnie wokół tego kawałka, który robiliśmy przed chwilą. To tak jakby był taki okrągły trójkąt w okrągłym trójkącie. No i tak właśnie wygląda serwetka. Myślę, że to była najtrudniejsza część z tego całego filmiku. A teraz przejdziemy już w końcu do najlepszego, czyli do pączków. Więc bierzemy taki kolor. Możemy najpierw trochę zwałkować, to pomoże nam lepiej dobierać odpowiednią ilość modeliny. I robimy kulki, z których zaraz zrobimy pączki. I to od Was zależy, czy te pączki będą równej wielkości. I teraz z każdą kulką robimy to samo. Najpierw możemy trochę rozpłaszczyć, ale naprawdę odrobinę. Potem wbijamy. Ja tak kręcę zazwyczaj. Mamy jednego pączka już. Bierzemy naprawdę odrobinę różowego i najpierw trochę tak rozciągamy w palcach i nakładamy na wybranego pączka w taki sposób. Teraz znów bierzemy narzędzie i poprawiamy tą dziurkę w taki sposób. Teraz bierzemy kawałek brązowego i robimy takie małe czekoladowe cukiereczki, czyli małe kuleczki. Następny pączek będzie czekoladowy, więc bierzemy brązowy, również rozciągamy i umieszczamy na pączka. Poprawiamy. Bierzemy kawałek białego i wałkujemy długi, cienki pasek. To będzie kokos. Ucinamy takie kawałeczki i umieszczamy na brązowej części.
Teraz, kiedy już wszystkie elementy mamy gotowe, możemy układać na serwetce. Tak właśnie robiłam te pączki na serwetce. Mam nadzieję, że tutorial Wam się podobał. Jeśli tak, to bardzo proszę o łapkę w górę. Czekajcie na więcej. Na dole wrzucam Wam linki do bloga, do Facebooka. Możecie tam wchodzić, pisać do mnie, jeśli czasem nie odpisuję na wiadomości na YouTubie. Dzięki za wszystko i do zobaczenia. Cześć!